Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez najpopularniejsze zawody, zakaz sikania i blachę w McDonaldzie. Zapraszam. Jakie są najpopularniejsze zawody w Norwegii? Czy twój łapie się do pierwszej pięćdziesiątki i czy zawód twojego szwagra z Suwałk również znajduje się w topce? Na te i więcej pytań odpowiedzi znajdziesz oczywiście w naszym artykule do przeczytania. Zapraszam. szóstego czerwca, czyli wczoraj, w Oslo wprowadzono całkowity zakaz podlewania ogródków za pomocą węży czy zraszaczy. Ma to związek z dużym zużyciem wody w ostatnich dniach. Podlewać ogródki można jedynie i wyłącznie za pomocą konewek. Chodzi o to, aby straż pożarna miała dostęp do wody w takiej ilości, aby w przypadku ewentualnych pożarów wystarczyło jej do ugaszenia tych właśnie. W ciągu kilku najbliższych lat samoloty elektryczne będą mogły lądować na wodzie i płynąć tą wodą właśnie do centrum miast, tak aby zdecydowanie skrócić czas podróży. W roku dwa tysiące trzydziestym możliwa będzie podróż z centrum Bergen do centrum Ferde i właśnie w tym przypadku jej czas skróci się około połowy. Niestety problemem są finanse i pozyskanie inwestorów, ponieważ projekt prototypu takiego samolotu to około dwa miliardy koron. Rząd popiera tą sytuację, ten projekt i w ogóle samoloty elektryczne, ale w zasadzie na poparciu się kończy, bo z finansami jest już troszeczkę gorzej i inwestorzy, którzy właśnie budują prototypy takich hydroplanów, niestety mają problem z finansami. Tęczowe przejścia dla pieszych w Bergen jednak zostają. Skończyły się już połajanki, przepychanki, przeciąganie lin. Znaczy, w zasadzie się nie skończyły, ale miasto zadecydowało, że jednak przejścia tęczowe zostają i nie powodują tak dużych problemów zarówno dla kierowców, jak i pasażerów i być może wypadki nie będą jednak częstsze. Przypomnę, że cały projekt jest przypomnieniem i upamiętnieniem Kim Ferle, czyli działaczki norweskiej, norweskiej działaczki L G B T, która przyczyniła się swoimi działaniami do tego, aby w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim zdekryminalizować homoseksualizm, a w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym do tego, aby wypisać go z listy chorób psychicznych. Szesnastoletni Matias Sandnes wraz z grupą przyjaciół wracał po meczu do domu. Jednak towarzystwo zgłodniało, dlatego postanowiło wybrać się do szeroko znanej i szeroko lubianej restauracji typu McDonald's. Matias zamówił Big Chicken Salsa w zestawie, czyli była i bułeczka, i fryteczki, i Coca-Cola do popicia. Kiedy chapsnął fryteczkę, wszystko było tak jak zazwyczaj, czyli frytka była sucha, tłusta i bardzo słona, czyli dokładnie taka, jak wszyscy ją lubimy. Jednak kiedy sięgnął po kanapkę, okazało się, że coś w smaku jest jakby innego. Smak jest bardziej wyrazisty, bardziej ostry i jakby bardziej metaliczny. Kiedy otworzył buzię i wypluł to, co miał, okazało się, że w bułeczce były zszywacze.
Nie zjadł kanapeczki do końca. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!